Hej wszystkim! Witamy się z Wami serdecznie na naszym kanale o poranku. Dzień dobry, nie śpimy, bo ci wakacje przeminą na spaniu. U- <laughs> Tak, Oliwia się ubrała, jeszcze sobie teraz troszeczkę leżała i odpoczywała.
Ja już się ubrałam. Tak. I teraz się już ubrałam.
Tak, masz dzisiaj kropeczki. Jak widzicie, jest pochmurno.
Tak zdecydował moich palców.
Mhm. W nocy padał deszczyk, teraz na szczęście nie pada, ale Oliwia chce dzisiaj zostać w hotelu.
No.
Masz ochotę posiedzieć i odpocząć. Weź na odgarnij sobie troszkę te włoski, bo twojej buźki nie widzę. Także skoro ty masz ochotę zostać w hotelu, to sobie tutaj posiedzisz, a może swojaki pójdą gdzieś na spacer. Tak?
No dobra, ja też pójdę na spacer.
Nie, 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 ja mam dzisiaj na ciebie inny plan. Bo skoro rano powiedziałaś, że masz ochotę tu siedzieć, to zamknę cię w łazience na dwadzieścia cztery godziny.
Jaki? Nie.
Dlaczego nie będzie fajnie? Ale ja z tobą zostanę tu w hotelu. Będę ci donosić jedzonko, będę się z tobą bawić. Myślę, że to będzie śmieszny challenge.
Dobra, ale będę wołała, dobra?
Tak, tak, ja będę z tobą tam w środku.
Albo, albo będą e, ci zaznaczały drzwi, że coś chcę. I ci powiem w łazience.
Nie ma problemu, kochana.
Dobra?
Będę ci wszystko donosić. Czyli co, podejmujesz się tego wyzwania?
Tak.
Super, bo ja zawsze marzyłam o tym, żeby nagrać taki film.
No dobra.
To powoli będziemy musiały się naszykować, pozanosić coś do łazienki, co jest ci potrzebne. Także przemyśl sobie, co potrzebujesz.
No, ja wiem co.
Może swoje zabawki? Aha.
Biżuteria.
A no tak, biżuteria musi być, nawet w takiej łazience, chociaż nikt cię tam nie będzie widział oprócz mnie. A nie, przepraszam, jeszcze widzowie będą cię widzieli. No tak, to musisz się wystroić. Yy, tu zobaczcie, ile już Oliwia nazbierała muszelek.
A, pomidor mój.
Bardzo dużo. Tak, Oliwia sobie wylosowała z jakichś automatów te takie małe, nie wiem co, glutki? To chyba glutek jest ten pomidor. I będziemy się nim po prostu bawić. O nie, wyleciał na podłogę. Pokaż no go tu bliżej. Ale jest śmieszny. Ej, wygląda jak prawdziwy. Ała, już dostałam w ucho, tylko nie to.
Ale, ale było tam narysowane na, tym, na tej maszynie, że, że ona może się spłaszczyć.
A, że splaszczyć. A spróbuj rzucić może w tamtą ścianę. Gdzieś o tu. Nie, czyli nie działa.
Nie chcę się przykleić po prostu, o to chodzi. No dobra, drodzy widzowie, koniecznie zostańcie z nami, jeżeli chcecie zobaczyć, jak Oliwii poszedł ten challenge.
Eee,
Dawajcie jej duży łapek w górę.
I tak muszę teraz iść do łazienki.
Tak. I pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Koniecznie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego naszego kolejnego filmu, bo filmy dodajemy.
Tak. Codziennie.
Zgadza się, a my Wam życzymy miłego dnia albo miłego wieczora, w zależności od o której godzinie nas oglądacie. Zobaczcie, już Oliwia znosi pierwsze rzeczy. Obawiam się, że do tej łazienki powciska wszystko. Nawet przeniesie tutaj swoje łóżko. Haha, to będzie śmieszne. No, dobry pomysł w sumie z tym krzesełkiem. Będziesz miała na czym zjeść śniadanko. I mam pytanko.
Tylko, tylko stolik.
Stolik też potrzebujesz?
No.
O rany, ale ja tu muszę zrobić porządek. Dobrze, odpowiedz mi na krótkie moje pytanie. Co chcesz na śniadanie? Wolisz tosty czy bułeczkę z serkiem jagodowym?
E, bułeczkę.
Dobrze, to ja ci tutaj przyniosę i chyba herbatkę. Czy soczek?
E, herbatkę.
Nie, soczku nie mamy. To ja lecę do kuchni, a ty sobie się tutaj oporządzaj. Tylko nie przynieś całego mieszkania, całego pokoju.
Nie przyniosę.
Tutaj do łazienki, bo się nie zmieści wszystko.
Nie przyniosę. Nie.
Dobra, masz na to pięć minut, a potem musisz już tutaj siedzieć i nie wolno ci wychodzić.
Nie.
Okej?
Okej.
Czas start! Śniadanko gotowe. Proszę, proszę.
Za mało mi zrobiłaś.
Naprawdę? Przecież ty jesz połowę bułki.
Tak.
No dobra, mogę ci zrobić kolejną połowę, tylko z czym? Z tym samym?
Tak.
Bo jeszcze mam serek waniliowy i truskawkowy.
Bierz to do kuchni.
Nie no, to to już zacznij jeść, a ja ci doniosę, dobrze? I tak się nie denerwuj. O rany, ona jak jest głodna, to jest zła. Serio. No życzę ci smacznego, chociaż myślę, że w łazience to jakoś niemiło się je śniadanko.
I je się miło.
Miło? <laughs> O, widzę, że sobie już naznosiłaś jakieś rzeczy. Tu masz te kosmetyki.
Tutaj, tutaj sobie.
A, no dobra, to i tak mało tego wszystkiego wzięłaś. Jakby co, to wołaj i wiem, o czym zapomniałaś. Zapomniałaś wziąć tableta. Chyba że nie chcesz.
Mhm.
Chcesz?
Mhm.
Okej, to ja go poszukam i ci doniosę. I już ci nie przeszkadzam.
Jest gdzieś koło chyba mojego łóżka.
Mhm. Wiem, czego jeszcze ci nie przyniosłam, tej herbatki. O rany. No dobra, poczekaj chwilę. <laughs> Ale ty robisz śmieszne miny. Okej, no to lecę.
I co, pojadłaś?
Tak.
To się cieszę.
Nawet zjadłam całe
O, nawet widzę, że masz brudną buzię, ale na szczęście jesteśmy w łazience, więc teraz możesz się umyć.
i mam, i mam czkawkę.
No nie wierzę, znowu masz czkawkę, to może musisz się czegoś napić. Ale ty masz tu w sumie całkiem nieźle, bo masz dużo kosmetyków. My dziewczyny będziemy mogły się tu pomalować, poprzeglądać w lusterku. Nie jest aż tak źle.
No nie jest aż tak źle.
Też tak myślę. No dobra, to co będziemy najpierw robiły? O, możemy iść pod prysznic.
E, najpierw ciebie umyję.
Ale myślisz, że jestem brudna?
No jesteś na brzuszku, na kicie.
O nie, gdzie ja się mogłam tak ubrudzić? Jak to się stało? Oh no.
No.
Okej, dobra. Y, słuchaj, no, a może byś mi jakąś fryzurę zrobiła?
No dobra.
Ja widziałam wcześniej, że tak pocierałaś swoje włosy. Tak śmiesznie robiłaś. Pokaż widzom. O, co to miało być, że się tak czochrałaś? <laughs> Zamiast się czesać, to ty się czo- tak yy, czochrasz jeszcze bardziej. A, udawałaś, że myjesz sobie włosy? A co, teraz idziesz się kąpać?
Nie. Proszę bardzo.
Ja nie, ja dziękuję, ja sobie tak żartowałam. A ty jak chcesz się umyć, to ja może stąd wyjdę.
Nie, nie.
Nie, <laughs> ja może później, słuchaj, wieczorem skoczę pod prysznic. Kupiłam ci coś, wiesz?
Co?
A zaraz ci przyniosę.
E, ale to będzie coś z posypką?
Mm, nie, ale też jest do jedzonka.
Butelka?
Butelkę chcesz jeść? Kupiłam ci lizaka.
No i o to chodziło.
I dwie Milky Secret Boxy.
Tylko, tylko ja, e,
Zaraz zobaczymy, co będzie w środku.
tylko ja kiedyś e, widziałam w Miss Adze, że, że trafiła jej się taka małpa, co, co ją nawiedzała i nie trafiła w, w tym boksie nic już fajnego.
Co ty mówisz? Bo my oglądamy Miss Agę na YouTubie, więc bardzo cię serdecznie pozdrawiamy, Miss Ago, jeżeli też nas oglądasz jakimś cudem.
No. No. No.
Dobrze, to my zobaczymy, co będzie u nas w naszych yy, boksach.
Tak. Tylko, tylko mam nadzieję, że nie te lupy.
Nie wiem, nie wiem, to jest taka kinder niespodzianka. Nigdy nie wiesz, co będzie w środku. To idę.
Oby nie to.
Zaraz ci przyniosę.
Dobra. O nie, w drugim boksie to samo.
Oliwia otworzyła te dwa boksy i niestety trafiło jej się to samo, jak słyszycie. Dwie takie lupy i trzeba znaleźć skarb.
Ja bym chciała mieć to.
Które byś chciała mieć? Taką krówkę?
Takie. No, diamentową. Ona jest chyba najrzadsza.
To, w... to wydaje mi się, żebyśmy musiały kupić bardzo dużo tych pudełeczek. Już widzę, że tu czekoladki zniknęły, a w tym opakowaniu jeszcze są. Oj, ty łasuchu.
Mm, zaraz poszukam.
Tak, ty szukaj skarbu, a ja pokażę widzom, jaką fajną buteleczkę ci kupiłam.
Znalazłam!
Ja się cieszę, że znalazłaś. Zobaczcie, jaki ekstra lizak z psim patrolem, a w środku chyba jest jakiś proszek.
Ja wiem przecież, co to jest.
Ja nie wiem, co to jest. A Oliwia wszystko wie, bo ogląda Miss Agę po prostu. I to chyba stamtąd czerpie tą wiedzę. Nie, to było z jakiegoś innego filmu. No to powiedz mi, co się z tym robi, bo ja naprawdę nie wiem. Hmm.
Odkręca się, odkręca.
Tak. I co tu w środku? A to już, aha, to dopiero to otwierasz, no tak. O fu! Jakieś to takie niehigieniczne. Czyli obracamy ten smoczek, tak, do środka tu wkładamy. A, i on się oblepia tym. A to jest kwaśne czy słodkie?
Słodkie.
To będę musiała koniecznie spróbować.
Może spróbuj, no.
No to weź mi tam nałóż tym czymś. To takie trochę jakby dla małych dzieci.
Proszę.
No pyszne, pyszne. Czyli co, polecamy?
Mhm.
Tak, to nasza polecajka dla Was. Kupcie sobie też takie, bo jeszcze był w, chyba w innym kolorze ten lizaczek. W różowym, jak dobrze pamiętam, ale Oliwia jest ostatnio fanką koloru niebieskiego i zielonego.
Mhm. To lubię.
A za to mówi, że czerwonego w ogóle nie lubisz.
No.
I Romkowi jest smutno, bo to jest Romka ulubiony kolor. Okej, to posiedź sobie i zaraz przyjdę. Coś wymyślę, co byśmy mogły dalej robić. Ciekawe, co teraz robi Oliwia. Nie zaglądałam do niej już pół godziny. Co? Gdzie ty stoisz? Ej! A, bo ty tutaj sięgasz sobie swoje zabawki różne. Proszę bardzo. Weź ode mnie laptopa.
Raczej tableta.
Po... Przepraszam, tableta, pomyliłam się. No nie spodziewałam się, że ciebie tu zobaczę na tej toalecie. S- y, słuchaj, bo o, i ty chciałaś zwykłą kartkę, ale nie mamy takiej, więc nie wiem, na czym będziesz malowała. Nie pomogę.
Ale mam tu długopis.
No długopis masz, ale naprawdę nie mamy ani jednej kartki. Wszystko dokładnie sprawdziłam. Bym musiała iść do sklepu.
Serio? No to idź do sklepu.
Ojej, ale jest zimno, tak jakoś mi się nie chce. Dobra, potem Bolka wyślę, żeby coś kupił.
Ile pierścionków.
Trzymam nawet.
A właśnie widzowie, bo nie wiem, czy wy widzieliście wszyscy, jaki Oliwia sobie zrobiła piękny tatuaż. Pokaż go, zobaczcie, jaki piękny, brokatowy. I tu wam gdzieś e, wstawimy filmiki, jak pani go pięknie zrobiła. No, czadowy. Ja chyba też się zdecyduję na jakiś wzór.
Ej, widzę siebie w lustrze. Chyba tutaj będę myła zęby.
<laughs> Tak, wiecie?
Ale, ale tu jest jeszcze Romka szczoteczka i twoja szczoteczka.
Tak, tu są nasze kosmetyki, szczoteczki.
Ale mamy, ale mamy tylko trzy szczoteczki.
No bo inni to nie myją zębów. Tak, nie wszystkie swojaki chcą myć zęby. Ja muszę, bo mam, zobacz, takie wystające.
Z gęby.
<laughs> Ale mnie rozbawiłaś. O nie, myję zęby wystające z gęby.
Wystające z gęby.
<laughs> Znacie tą piosenkę? Nie no, ona inaczej szła, tylko my sobie ją trochę przerobiłyśmy, żeby było śmiesznie.
Właśnie.
No i od razu mamy lepsze humory. Kochana, doradź mi dla mnie wzór jakiegoś tatuażu.
No.
Co bym mogła mieć pięknego?
Mogłabyś mieć e, motylka z gwiazdkami.
A pójdziesz ze mną, bo ja się troszeczkę boję tego tatuowania.
E, ja, e, e, ja dzisiaj mam no challenge.
Ojej, zapomniałam. O, sorry, sorry, re, sorry. To jutro skoczymy. No i w końcu musisz sobie zrobić te kolorowe włosy.
Nie, dzisiaj Dzisiaj musisz skoczyć.
Czyli ja mam iść sama?
Tak, bo, bo, bo zaraz pani się zamknie.
Ojej. Pójdę z tobą, dobra?
Ale
Jutro pójdziemy. Rano, po twoim challenge'u. Proszę, proszę, bo ja się boję. Ale ty sobie wtedy zrobisz kolorowe włosy, tak jak chciałaś.
nie no. To jest, to jest miła pani, a nie zła.
Mhm. Hmm, no dobra, pomyślę jeszcze nad tym. A ty już w końcu schodź z tej toalety. Jak ty tu wyglądasz? <laughs> Haha.
Jakbym robiła e, siku z nóg.
<laughs> O masakra. Puk, puk, dzień dobry.
Ale, ale nudy.
Nudzisz się?
Wiola, przyniesiesz mi jakieś ciasto?
A skąd ja ci wezmę ciasto? Przecież nie piekłam nic. Hmm, czyli co? Tu obok mamy cukiernię. Może Bolka tam wyślę.
Nie no.
A co on ma innego do roboty? Niech leci szybko.
Nie. Dobra, no.
Ale jakie byś chciała? Może e, jabłecznik?
Nie.
No to masz na jakieś konkretne ciasto ochotkę?
Jak, e, jak, jakie bole wybierze, tylko powiedz mu, żeby, żeby nie sernik, bo ja tego ciasta najbardziej nie lubię.
Dobrze, to przekażę mu. To ty sobie tu leż spokojnie, a ja wyślę naszego Bolkę na zakupy. Czy jeszcze coś potrzebujesz?
Dobra.
Może jakiś soczek?
Soczek też.
Okej, myślę, że wszystko jest do zrobienia. Kle, kle, ktoś tu zamawiał pyszne ciacho.
Ale co, ale co mnie zamówiłeś?
No już ci mówię, mam tu sernik.
Wiola ci przecież mówiła, że ja nie lubię sernika.
Naprawdę nie lubisz sernika?
No.
Przecież to jest niemożliwe, każdy lubi sernik.
Ja nie lubię.
Ale spójrz na niego, chociaż otwórz i zobacz, może się skusisz. No ja nie wierzę.
Mm-mm.
No to ja go zjem. Nie będę narzekał. No zobacz, jaki pyszny, świeżutki. Taki wybrałem. Chyba, nie wiem, z lukrem na wierzchu. Nawet nie zrobisz gryzka małego. O nie, ja tak się starałem i tyle pieniędzy wydałem. Bo jakbyś mnie słuchał chociaż jeden raz w życiu, to byś zapamiętał, że Oliwia nie lubi tylko tego ciasta. No dobra, dobra, wyleciało mi z głowy. Już po prostu zapomniałem, którego ty nie lubisz. I pomyliło mi się, myślałem, że nie lubisz jabłecznika. No nic, trudno.
A ja, a ja kiedyś jadłam jabłecznik w szkole.
I co, dobry był?
Tak.
A, czyli w tym przedszkolu ci smakował? A ty teraz idziesz się kąpać?
No, kąpnąć się idę.
Dobra, to ja lecę. Nie będę ci przeszkadzał.
Ale mam tu dwadzieścia cztery godziny.
Ja wiem, no ale przecież nie będę patrzył, jak ty bierzesz prysznic. Dobra, to zamykaj się i widzimy się później.
Dobra.
Widzę, że już jesteś śpiąca. Mamy godzinę dwudziestą pierwszą.
Ale jeszcze się nie umyłam. Dobra, idę się
To myj szybko zęby, a ja ci tutaj naprzynoszę, nie wiem, poduszkę i kołdrę chcesz, tak? No i chyba tutaj będziesz musiała na tej podłodze się rozłożyć, no bo jak inaczej. Okej, to ty sobie w spokoju szoruj zęby. Mogę ci zaśpiewać, że myję zęby. Czy nie trzeba? Naprawdę? Szczotka, szczotka, hej, szczoteczka, a, a, a. W prawo, w lewo, w lewo, w prawo, a, a, a. O rany, ile ja się dzisiaj muszę ach, naprzynosić tych rzeczy. O, poducha już jest. O, widzę, że się przeglądasz w lustrze. <laughs> Idę jeszcze po kołderkę. Ale to jest ciężkie. Już ledwo to niosę. Ała! Kto to wymyślił ten challenge? Przypomnij mi, ja czy ty, bo już nie pamiętam. Serio to był mój pomysł? Mega głupi. <laughs> Ale Oliwia wpadła na fajny pomysł, żeby nagrać dwadzieścia cztery godziny w bawialni, bo tutaj na dole mamy taką mini salę zabaw, więc może jak będzie brzydka pogoda, to y, może się uda w któryś dzień wam nakręcić takie coś.
Bawialni. Jak dzisiaj.
Myślę, że byłoby to ciekawe.
No okej, to zaraz kładź się do łóżeczka i będziemy spać. Tylko spójrzcie, jak Oliwia tutaj słodko wygląda. Ej, no ale chyba masz mięciutko, co?
Twardo.
Twardo jest jeszcze? No przecież starałam się, żeby było miękko.
Na podłodze.
Mhm. To może jeszcze mam ci jakiś materacyk tutaj załatwić?
Tak.
O kurczaki, ale ty masz wymagania. Ja już jestem taka zmęczona, co chwilę muszę ci coś nosić jak jakaś służąca. O, ale tylko dzisiaj.
Ty jesteś moją służącą.
Jutro rano kończy ci się ten challenge. A wy, drodzy widzowie, jeżeli jesteście ciekawi, jak Oliwii minęła tutaj noc, to koniecznie zostańcie z nami, bo z rana coś tu nagram.
O, szkoda.
Dobrze, kochana, my ci wszyscy życzymy kolorowych snów.
Ja jeszcze jutro bym to powtórzyła.
Śpij dobrze. Ja już jutro tego nie powtarzam, ponieważ nie będę twoją służącą.
Ale, ale to będzie z...
Koniec, kropka.
Ale to będzie teraz e, e, Romek będzie moim służącą.
No chyba, że Romek. Albo mam pomysł. Wiem jaki challenge. dwadzieścia cztery godziny ty jesteś moją służącą. Jeee! Dobrze to wymyśliłam sobie.
Nie.
Nie?
No dobra, ale ja mam pomysł na twój challenge.
Opowiadaj.
dwadzieścia cztery godziny jesteś dzidziusiem.
Myślałam, że jakąś królową.
Nie.
Kładź się szybko, kochana, buziaczek. Mua! To jeszcze raz dobrej nocki. Ja idę do wygodnego łóżka, a Oliwia zostaje tutaj. To papa?
A nie chcesz ze mną spać?
Nie. Tam będę miała lepiej. Jakby się coś działo, to wołaj w nocy, dobra? Okej, ja już ci nie przeszkadzam. Dobranoc. Dzień dobry wszystkim! Witam Was o poranku. Mamy siódmą trzydzieści. No, niestety troszeczkę chmurek na niebie jest, ale na pewno później się rozpogodzi. Jestem bardzo ciekawa, jak minęła noc Oliwii, więc zajrzyjmy. Słuchajcie, światło jest dalej zgaszone, ciemno w łazience, więc chyba jeszcze śpi. No nie wiem, puk puk, śpisz? Nic nie słychać. Dobra, pozwolę sobie zapalić światło. Czy mi się uda? Nie uda mi się chyba. O, dałam radę, dobra. I powoli zaglądamy. Halo, halo, myjesz się? O, chyba cię obudziłam.
No, szumem mnie obudziłaś.
<laughs> Cześć, kochana. Ojejku, jaka jesteś rozkudłana. Zaraz uczeszemy włoski. No nie. Dobrze, jesteśmy wszyscy mega ciekawi, jak ci się spało.
Niedobrze, twardo.
Mhm. Ale mm, spałaś całą noc, czy się budziłaś?
Budziłam się dziesięć razy.
<laughs> A tak w ogóle to ja nie wiem dlaczego, ale zapomniałam ci przynieść piżamę. I spałaś u- w takich ubrankach.
No
No trudno, nic się nie zadziało. Przynajmniej jesteś już ubrana. Słuchaj.
Przynajmniej zrobiłam, nawet umyłam zęby.
Kiedy?
No, no,
To o której ty godzinie wstałaś i czemu mnie nie wołałaś? Hmm.
no, no tutaj stałam,
Ale to było wieczorem, czy już dzisiaj rano znowu myłaś?
e, no, wieczorem,
Ojejku, ja myślałam, że już dzisiaj od rana myłaś zęby.
ale no dobra, żartowałam od rana.
No dobra, to wszystko się wyjaśniło. Dobra, to ja nie wiem, coś kręcisz. A nie bałaś się, jak tu było tak ciemno?
Ja trochę się bałam, bo, bo posunęło to krzesełko.
Mhm. No nic, ale twój challenge uważam za...
Zaliczony.
Brawa dla ciebie, jej!
Ale, ale wiesz co?
Nie wiem.
Ja, ja to, to bym, to ja bym chciała, wiesz co, zjeść na śniadanie? Mam, miałam to przecież przed sobą.
<laughs> Ale lizak to nie jest w ogóle pożywny. Zaraz ci zrobię może tosty. Wczoraj miałaś bułeczkę, to dziś tosty, dobrze? Także zaraz lecę do kuchni. Ty uczesz sobie włoski i w nagrodę zabieram cię na miasto. Zrobimy może te warkoczyki. Ja stawiam. Okej, Pasi?
Mhm, cześć.
Okej, a my widzowie z wami się żegnamy. Dzięki, że z nami byliście.
Czego, gdzie jest szczotka?
Tam na półeczce, chyba górnej. Oczywiście pamiętajcie zostawiać nam łapki w górę.
Jak mogłeś to,
Subskrybujcie nasz kanał i klikajcie w dzwoneczek.
jak mogłeś to tak poplątać?
Przepraszam Cię bardzo. Do, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!
Pa!
Całuski sto dwa.
<laughs>